Dzień dobry kochanemu Państwu. Jestem Państwu niezwykle zobowiązani, że przyjęli Państwo wczoraj serdecznie mojego przyjaciela Stefana Friedmana. Obiecuję, że jeszcze spróbuję kogoś do Państwa ściągnąć. Ale dzisiaj o sprawie niecierpiącej zwłok. Mianowicie jest taki sędzia jeden, który <laughs> starł się ze swoim adwersarzem, to była kobieta, nazwał ją, wyzwał od nieuków i odesłał do preambuły konstytucji. Państwo pozwolą, <laughs> że na ten temat zajmę stanowisko. Świat różnorodnością kusi, bo są na nim różni ludzie. Człowiek nudzić się nie musi, próżno mówić by o nudzie. Mądrych sporo mamy wokół, znani są oraz mniej znani, głupków mniej jest, lecz na ogół sprytnie są porozmieszczani. Ci ostatni nawet w sądach rozpostarli swoje macki, a z Olsztyna się przygląda światu jeden, pan Nawacki. Błysnął myślą godną asa, jakby był pijanym dzieckiem, że nasz kraj w dzisiejszych czasach wcale nie jest państwem świeckim. Najpierw lekko się boczyłem na tę dziwną aberrację. W końcu lecz postanowiłem Nawackiemu przyznać rację, bo wygłosił taką kwestię, którą kraj zna. Prawdę całą. Lubię czasem, taki jestem, rację przyznać i cymbałom. Dziękuję Państwu serdecznie. Do zobaczenia. Do jutra. A, jeszcze Wam powiem, że dzisiaj z Beatą Ścibakówną awansowaliśmy do następnej rundy debla. Do zobaczenia. Do jutra.